Cześć, cześć, cześć. Z tej strony megnes i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj jest ta wyjątkowa chwila, gdzie kupujemy nową roślinę, którą jest Japalenio. W poprzednim odcinku, nie, bardziej w poprzednim poprzednim odcinku powiedziałem Wam i zdobyliśmy 104 kryształki, grając w Big Fall Big, czyli inaczej plażę. Właśnie w tą plażę. I w poprzednim odcinku było losowanie, kogo kupię. Albo to miał być Fire Pea Shooter, albo Japalenio, albo jak wylosuję normalną karteczkę, no to no jeszcze raz będę losować. Dobrze, a więc ta wielka chwila nadeszła dopiero teraz. Kupiliśmy Japalenio! Tak, mamy to, kochani. Tak, mamy nową roślinę. Japalenio, tak. I dzisiaj sobie przejdziemy kilka mapek. Nie, no nie wierzę w to. Naprawdę to mamy. To jest niemożliwe. O kurde, ale mnie tu załatwili. Patrzcie, Japalenio mamy. Japalenio i to jest nasza druga roślina za kryształki. Pierwsza to jest... Gdzie jest Homing Mushrooms? Muszę go poszukać. Tu jest Homing Tisler, znaczy się. I Japalenio. Dobra, lecimy i piszcie w ogóle w komentarzach, czy warto go kupować i grać w tą planszę, bo ja sobie myślę tak. A jeśli ten ogień zrobi tak, że ta woda go po prostu spłonie i on nie będzie się palił? Tak sobie właśnie myślałem, a więc teraz to przetestujemy. Wielka chwila i testujemy teraz Japalenio, nie teraz, troszkę później. Jak on się załaduje, no nie. Sprawdzimy, czy tego pana tutaj da się zabić Japalenio, czy zmieniamy mapę. Co? Tak. Nasze piękne niewątpliwości. Bardziej mieliśmy wielką rację, że Japalenio, nawet jeśli to jest woda, da radę się zapalić. Szczerze mówiąc, w to wątpiłem. Bardzo.
Myślałem, że to się stanie nie takim wynikiem i nie będziemy mogli już w to grać, ale... Czy w tą mapę, no bo wiadomo, mamy już japalenio naładowaną, ale go nie puścimy. Na pewno nie. Najpierw pierwsza linia tych Homintislerów damy. Potem te japalenio puścimy. A te japalenio, no naprawdę. Bardzo się cieszę, mamy. I w ogóle jeszcze chcę to w jednym przetestować. Czy japalenio mi tak właśnie a nie, on szybciej zginie, niż to zrobię. O. Szkoda. O, zaraz tak zrobimy. I po tej planszy będziemy mieć nową roślinkę. I nawet jak odcinek za szybko się skończy, trzeba go po prostu wrzucić. To jest kolejna wielka chwila, że kupiłem nową roślinkę. Już pierwsza, jak kupiłem Homintislera, się nie udała, a więc zostawcie pod tym odcinkiem łapeczkę, bo to jest 100 kryształków, to nie jest tak, że zawsze sobie tak dasz. No patrzcie, ona jest po prostu kozacka. No zapali normalnie każdego, no. Po prostu nie mam słów. Stop. I dobrze, przepraszam za krótką przerwę. Dobrze, kochani. No łapkujcie, subskrybujcie, bo to naprawdę wielkie rzeczy, że ja wydałem 100 kryształków na bardzo dobrą roślinę, prawie tak samo dobrą, w sumie to nawet bardziej dobrą niż Homin Tisler, kochani, więc no warto było, tak bardzo warto było. Tutaj puścimy tą roślinę. Musimy jeszcze kogoś zapalić. O, tak, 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 tak. Co ja zrobiłem? Puściłem ulta na nim, no nie no. O nie, o nie, o nie. Dobra, puścimy ulta na Homin Tisler. I on go walnie i go zabije? Czy nie? No dobra. Może jeszcze kogoś zapalimy tą moją nową roślinką, bo szkoda by było nie zapalić. O, i widzicie? Ten pod wodą go zapaliliśmy, nawet jak on był pod wodą. Zapaliliśmy gościa pod wodą, nawet jak był pod wodą. No, dziwnie zabrzmiało. O, dobra. <clears throat> <clears throat> Damy jeszcze to ostatniego Homintislera chociaż. Czy za szybko zabijemy to zombiaki? Nie, rozwałka tu się dzieje. Kompletna. Dobrze, i mamy nową roślinę. <clears throat> No, fajnie. Dobrze. Więc teraz... <clears throat> No nie, no, dziwię się. Dwie nowe roślinki mamy już. Naszymi startowymi roślinkami. Czyli Homintisler, Japalenio, jak on się nazywa? Tangle Tip i w ogóle perfum szumnie. Kolejną rośliną dla kryształki będzie on. No. To będzie nasza kolejna roślina za kryształki. Squash. Może trochę się nie opłaca, ale mi tam ta roślina odpowiada. Tego bym też chciał. Tego. Ale tam nieważne nasze zachcianki. Tak jak wtedy. Arbuzik. On. Japaleniu wiadomo, on. Kogo my tu jeszcze braliśmy? Pewnie kogoś do tego tam na pewno. Na pewno taką jedną roślinę. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Tutaj. Dobra. Czemu? Przecież wszystko mam dobre. Na te zombiaki, tak? Nie, nie chcę całą. Aha, rozumiem. Załapałem. Z jakiejś rośliny musimy z tej. Bierzemy kłodę. No bo to jest dotąd będzie to i musimy stawiać te rośliny na tym. Tego nie możemy w ogóle postawić teraz. Musimy czekać na kłodę. Bo ta woda może... Te kłody tutaj stoją po co?
O, dobrze, tu puszczamy. Zaraz go japalenio zabijemy. Się nie chce zbierać tych, jak to się nazywa, zapomniałem już. No, japalenio. Patrzcie, co my teraz nim zrobimy. Niech on tylko bliżej przyjdzie. O, dobrze. I podpaliliśmy go i ich też. Nurkowie, no nie, najgorzej. Nurkowie są najgorsi. Ja teraz zrobię taką głupią rzecz. No, nie warto ryzykować, ale chcę, żebyśmy to wygrali. A jak chcemy mieć jakiekolwiek szanse, no to łatwiej by było to zrobić, co teraz ja. Bunk. Dzięki za power-upa darmowego. Ho, ho, ho. Tutaj bym... Co oni sobie wyobrażali? Że mi tu przejdą sobie normalnie, a ja ich nie zabiję? No to nie ma w ogóle opcji takiej. Patrzcie, mamy power-upa kolejnego. Łatwo, łatwo, łatwo. Na razie jest. Coś czuję, że zaraz nie będzie tak łatwo jak teraz. O, dziękuję. Zabiłem kolejnego zombiaczka. Tutaj sobie w ogóle zbieramy nasze... No i widzicie, te kłody, jakbyśmy nie mieli tych kłód, to byśmy nie wygrali. Tutaj tu będę miał. Dobra, japalenio już podpalił ich. No dobra, rozumiem.
Dosyć niezły odcinek, troszkę długi. Pewnie zaraz się przerwie albo chociaż tylko to przejdziemy i będzie koniec odcinka. Wiem, że krótki, wielka chwila, bo kupujemy nową roślinę, ale no nie wiem, czy to dłużej wytrwa. Się boję, że tego nie przeżyjemy. A chyba nie mam się niczego bać, albo nie mam się czego bać. O kurczę. Dużo kasy, dużo kasy muszę mieć, dużo kasy muszę. Dużo kasy mieć, muszę, dużo kasy, dużo kasy, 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 kasy. Chcę jeszcze kupić ostatniego arbuzka. Ostatniego. Jeszcze troszkę kasy mi dacie. Ostatni. Dzięki. Dobra. 3 arbuzy tym akcentem. No jeszcze to nie kończymy. Te arbuzy tutaj też robią niezłą rozwałkę. Dobra, nie chcę się z wami cackać. Tu japalenio rozwalił was. No, on nie zdążył w ogóle nikogo złapać. Ale tam nieważne. Mamy... A nie, zapomniałem, że już ją mamy. <laughs> Ale śmieszne. Exit to map. Zamknij. No całkiem, całkiem. Bardzo fajny odcineczek. Mamy nareszcie japalenio mamy. Patrzcie, jaki kostium. Teraz będziemy chyba zbierać kryształki na kolejną kryształkową roślinkę. Poczekamy sobie chyba to. Zobaczymy, co się stanie za ileś sekund. Jakieś tu eventy.
Za 40 sekund, ale to wolno idzie. Pewnie byśmy chcieli te cukiereczki, byśmy chcieli 5000 kasy. Co byśmy jeszcze chcieli? No dwie. Te, zapomniałem w ogóle. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I co się stało? Czekaj, wyjdziemy z tego. Poczekajcie, wyjdziemy. A, rozumiem. Czy musimy jeszcze dłużej czekać? Dobra, z tego. No dobra, nie rozumiem tego. Dobrze, jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i cześć.